Szanowni Państwo, nie rozmawiamy dzisiaj o aborcji w sytuacjach ekstremalnych, rozmawiamy o aborcji na życzenie, żebyście mieli świadomość tego, o czym jest ta debata. To jest debata o aborcji na życzenie, o aborcji, bo tak, bo sobie chcę, bo ja sobie kiedyś zrobiłam, to teraz namówię jak najwięcej młodych dziewczyn, które są jeszcze nieuformowane, które może są w jakiejś głupiej sytuacji przez głupie zachowanie. Ja sobie je namówię. O tym dzisiaj rozmawiamy. I drodzy Państwo, pojawiło się kilka wątków. <clears throat> Wolność słowa. Uwielbiam, jak spadkobiercy PZPR mówią na tej izbie o wolności słowa. Uwielbiam, jak Lewica mówi o wolności słowa. Ja mam jeszcze kilka procesów za wypowiedzi pootwierane. Państwo nie krzyczą wtedy. Nawet tu są osoby, które mnie sądzą za wypowiedzi, chociaż te wypowiedzi ich w ogóle nie dotyczyły. I to jest standard. Robicie to z bardzo wieloma działaczami, z bardzo wieloma osobami, które się wypowiadają przeciwko aborcji, przeciwko homolobby, przeciwko różnym patologiom, które lewica ze sobą przynosi do życia publicznego. I teraz tak, szanowni państwo, to nie jest powielenie przepisów, to bardzo mocno chcę podkreślić. Drodzy państwo, raport z prokuratur odpowiedziało nam w terminie 70% prokuratur. I widzimy, jak wygląda ściganie aborcji w Polsce. W sumie w latach 2018 do 2022, czyli to było jeszcze sprzed wyroku TK i potem po wyroku TK, na 887 zgłoszeń w prokuraturach wyroki zapadły w 61 sprawach. I są naprawdę skrajne przykłady. Nie wiem, Łódź na przykład, 131 zgłoszeń, 13 aktów oskarżenia skierowanych do sądu, tylko 7 skazań. To jest mniej niż 10%. Poznań 64 zgłoszenia, 5 aktów oskarżenia do sądu, 4 skazania. Warszawa 166, 5 aktów oskarżenia do sądu. Ze 166 zgłoszeń ludzi, którzy zobaczyli, że dzieje się coś złego, poszli z tym do prokuratury, skierowano 5 razy akt oskarżenia do sądu. I jak popatrzymy na mapę tych prokuratur, na mapę, jak te prokuratury odpowiadają, ile tych spraw jest i ile jest skazań, to zobaczymy, że to nie jest kwestia jakiegoś jednego prokuratora, który siedzi gdzieś i wszystkie sprawy uwala, tylko że to jest problem systemowy, że te przepisy trzeba uszczegółowić po to, żeby realnie chronić życie dzieci. I teraz kolejne wątki. Ja trochę zastanawiałam się, czy posłanki Lewicy pokażą, o co chodzi w tym projekcie. Tak, pokazały oczywiście, tak, powinny panie iść do więzienia za promowanie tutaj telefonu śmierci, za informowanie, w jaki sposób zabić człowieka. Tak, panie powinny iść do więzienia. I oczywiście panie chroni immunitet, ale wszystkie inne osoby, które immunitetu nie mają, a wam rzeczywiście trzeba by te immunitety cofnąć. Bardzo dziękuję. Niektóre wystąpienia bardzo dobitnie pokazały, że mamy do czynienia dzisiaj w Polsce z poważnym problemem. Czy jesteście dotowani?
Zrzecze się pan immunitetu, bo ja chciałabym pana pozwać za to. Zrzecze się pan? Powiedział pan w tej chwili, że jesteśmy finansowani z zagranicy. Nie, nie. Dobrze, kwestia... Bardzo proszę, dobrze.
Proszę państwa, panie pośle, bardzo proszę, prosiłam o to, prawda?
Padły pytania o finansowanie i przez kogo jesteśmy finansowani.
Bardzo proszę.
Jesteśmy organizacją finansowaną przez obywateli, którzy widzą, że trzeba zrobić porządek w sprawie ochrony życia w Polsce. Nie ukrywamy tego, że mamy koszty, mówimy o tym i ludzie nam wpłacają, dlatego że widzą te akcje i widzą, że trzeba wesprzeć obronę życia. Od razu mówimy, że jeżeli ten projekt dzisiaj zostanie odrzucony, to to rozpocznie debatę o aborcji, tylko ta debata nie będzie się toczyła w Sejmie, będzie się toczyła w okręgach. Od razu mówimy, że koszty tej debaty na ulicach i w internecie to jest 70 tysięcy. Nie ukrywamy tego przed nikim, liczymy na to, że obrońcy życia będą wpłacać, żeby taką debatę i taką kampanię prowadzić. <clears throat> I szanowni państwo, kolejny wątek. Kolejny wątek, spadek dzietności. W sprawie spadku dzietności zapraszam na ulicę Miodową do ministra Niedzielskiego, bo spadek dzietności miał miejsce przez lockdown. Drodzy Państwo, lockdown w gospodarce spowodował, że rodziny nie miały się z czego utrzymać. Niektóre branże były po kilkanaście miesięcy zamknięte, ludzie nie mieli jak zarabiać pieniędzy. Czy Państwo się dziwią, że w takiej sytuacji ludzie nie decydują się na kolejne dzieci? Przecież to jest zupełnie normalne. I kwestia lockdownu w służbie zdrowia, przede wszystkim w opiece okołoporodowej. Czego byliśmy świadkami przez ostatnie 3 lata? Świadkami wyganiania mężów z porodówek, konieczności rodzenia w masce. Kobiety, które przyjeżdżały na zaawansowanym etapie porodu, musiały poczekać 20 minut, bo lekarze robili test na COVID. Oddzielanie matek od noworodków, wyrzucanie rodziców z ojomów, gdzie leżały wcześniaki, wyrzucanie kobiet, które chciały wejść i odciągnąć pokarm i nakarmić chore dziecko. To wszystko się działo w służbie zdrowia i państwo później się dziwią, że kobiety nie chcą mieć dzieci. Jak kobiety mogą nie chcieć mieć dzieci? Przecież jest taka fantastyczna służba zdrowia i po prostu wszystko czeka tylko na to, żeby poprowadzić ciążę i urodzić dziecko. I potem wychodzą takie artystki z lewicy, stają tutaj i mówią, przez wyrok Trybunału Konstytucyjnego kobiety nie chcą w Polsce mieć dzieci. To jest po prostu jakaś kpina. Iza z Pszczyny, kobiety z Częstochowy i z Wodzisławia Śląskiego toczą się postępowania w prokuraturach. Czekam na jakieś klarowne wyjaśnienie, w jaki sposób można ścigać w prokuraturze wykonywanie prawa. Nie, drodzy Państwo, te sprawy są w prokuraturze, ponieważ tam prawo złamano.
I być może rzeczywiście w niektórych przypadkach się zdarza, że lekarze, chociaż nie mają związanych rąk, to może myślą, że mają związane ręce, dlatego że państwo z lewej strony każdą śmierć kobiety ciężarnej albo kobiety po porodzie witają z radością, bo możecie państwo robić swoją kampanię. Bo możecie sobie robić swoją kampanię. I to wy kolportujecie fake news, że lekarze nie mogą ratować kobiety w ciąży w sytuacji zagrożenia życia. Kłamiecie, dobrze wiecie, że kłamiecie, czekacie, aż umrą kolejne kobiety, bierzecie je sobie na sztandary i na ich śmierci robicie swoje kampanie. I być może rzeczywiście ktoś w szpitalu kiedyś, kto nie czytał przepisów, kto się nie wczytywał, ale usłyszał w telewizji od kłamliwych przedstawicieli środowisk aborcyjnych, usłyszał, że nie można ratować kobiety w sytuacji zagrożenia życia, jeżeli jest w ciąży. Może rzeczywiście jest opieszały w swoich działaniach i przez to kobiety giną, ale to jest wasza wina. Kazałam koleżankom, które tutaj weszły, włączyć stoper i czekać, po jakim czasie padnie faszyzm i po jakim czasie padnie Putin. No i w sumie długo, bo chyba ze 35 minut państwo wytrzymali. Ale serio, drodzy państwo, jeśli Polska nie zrobi porządku z zabijaniem dzieci nienarodzonych, Polska spłynie krwią. Putin popiera aborcję, szanowne panie. I teraz tak, drodzy państwo, w sytuacji zagrożenia wojną i w sytuacji, kiedy naród musi zewrzeć szyki, porządek moralny i silne państwo, i silny naród, to jest rzecz absolutnie niezbędna. Jeżeli zaczynamy zabijać najsłabszych i najmłodszych, demolujemy porządek moralny. I to te osoby, które dzisiaj krzyczą za aborcją, robią przysługę wrogom Polski. Robią przysługę tym siłom, którym zależy na tym, żeby Polskę zdemolować, bo od tego, że zabija się najsłabszych i najmłodszych, przechodzi się później do tego, że zabija się też innych. I na koniec. Fundujecie kobietom piekło. Fundujecie kobietom piekło, bo aborcja jest piekłem, jest piekłem dla dziecka, jest piekłem dla kobiety. Dlatego teraz mówię do ciebie, Ty, która dałaś zabić swoje dziecko i wiesz, że to nie było spędzenie zarodka i nie było to usunięcie płodu i wiesz, że oni ciebie użyli, żeby zarobić pieniądze i zrobić swoją politykę. I wykorzystali twoją sytuację i twój kryzys. Ty, która płaczesz nocami w poduszkę albo nie możesz rano wstać i normalnie funkcjonować. Która patrzysz, jak inne dzieci bawią się i dorastają w twoim otoczeniu i myślisz nieustannie, jak wyglądałoby twoje dziecko. Czy mówiłoby mama, czy byłoby podobne do ciebie. Czy robiłoby te wszystkie rzeczy, które robią dzieci w twoim otoczeniu, na które codziennie patrzysz. Możesz teraz zrobić dwie rzeczy. Możesz zostać ze swoim bólem, a możesz zrobić coś dla swojego dziecka. Już mu nie wrócisz życia, już oni doprowadzili cię do tego, że to dziecko zabiłaś, ale możesz oddać temu dziecku sprawiedliwość i możesz uratować kolejne dzieci, na które oni czyhają. Idź na najbliższy komisariat policji, a najlepiej do prokuratury i poproś o możliwość zgłoszenia, że nakłoniono cię do aborcji. Jeśli nie wiesz jak, to poproś o wyjaśnienie, jak złożyć takie zgłoszenie. Można znaleźć gotowiec w internecie albo można złożyć je ustnie. Pracownicy policji albo prokuratury powinni spisać to, co powiesz i na tej podstawie powstanie zgłoszenie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Weź ze sobą wydruki maili, SMS-ów, bilingi rozmów, zrzuty ekranu z forów internetowych, wszelkie dowody na to, jak kontaktowałaś się z mordercami twojego dziecka. Jeśli jeszcze masz, weź kopertę, w której przyszła do ciebie przesyłka, weź dokumentację lekarską z konsultacji, które miałaś przed lub po aborcji, nawet jeśli nie powiedziałaś lekarzowi, co miało miejsce. Weź wyniki testów ciążowych z krwi i moczu na obecność beta-HCG sprzed aborcji z czasu i z czasu po niej. Wszystko, co ma jakikolwiek związek ze sprawą, wszystko, co posiadasz. Podaj świadków twoich kontaktów z aborterami, jeśli tacy świadkowie byli, nazwisko i dane do kontaktu. To nie muszą być koniecznie świadkowie tego, jak robiłaś tę aborcję, ale świadkowie, którzy byli z tobą przed, którzy widzieli twoje zachowanie w trakcie, którzy widzieli twoje zachowanie po. Podaj tych świadków, bo ich zeznania i to, co powiesz na temat tego, jak nakłaniano cię do aborcji, będzie miało ogromną wagę w przygotowaniu postępowania i w postawieniu zarzutów. Podaj nazwiska osób z grup aborcyjnych, z którymi się kontaktowałaś. Oni często robią to jawnie i wiadomo, jak się nazywają. Prawdopodobnie portale społecznościowe nie podadzą ich danych, ale to nie szkodzi. Wiele osób, które trudni się doradztwem w aborcji i organizuje aborcję, mówi o tym jawnie. Weź to wszystko, idź na komisariat lub do prokuratury, działaj. Nie bój się, prawo cię nie karze, ale może uda się skazać ludzi, którzy cię w to wpakowali i zamordowali twoje dziecko. I zrób to dla swojego maleństwa, któremu nie wrócisz życia, ale które na ciebie patrzy, pewnie już ci wybaczyło, kocha cię i ci kibicuje. Działaj. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję, proszę państwa. Zamykam dyskusję.